No to jest cztery. To też nie wiem, czy nie będzie wygodniej też węższego załatwić. Też nie.
No, stopień zaawansowania oceniamy na 35%. Termin nie jest zagrożony. Za 2 tygodnie będą już tutaj prowadzone roboty związane z nawierzchnią asfaltu i za jakieś 2,5-3 tygodnie będzie już układany kamień. Także myślę, że za miesiąc będzie już na etapie 70%. Także do 15 września myślę, że będzie zakończona inwestycja w 100%.
Jasne. A proszę powiedzieć w tej chwili, jakie prace są jak gdyby już z tych podziemnych, które ulegają zakryciu, to chodzi o...
To kanalizacja deszczowa jest w 100%.
Tak.
Wymiana przepustu tego zapadniętego też jest przy stawie tam w 100%. No i mówię, no roboty drogowe są, oceniam, że 35% jest gotowe, nie?
A proszę powiedzieć tutaj na tym odcinku, na którym jesteśmy, jakie nawierzchnie tutaj będą docelowe?
Tu będzie nawierzchnia asfaltowa, po bokach jest kostka brukowa, a na 203 dokładnie metrach będzie w środku 2,5 metra asfaltu i po bokach parkingi z płyt ażurowych.
W tej chwili widzę bardzo duże zaangażowanie tutaj sprzętu i ludzi. Proszę tak z czystej ciekawości powiedzieć, ilu ludzi w tej chwili pracuje na budowie, jakie jest zaangażowanie takiego sprzętu ciężkiego.
No jest tutaj, kurczę, 8 koparek, 4 samochody ciężarowe, no i około 30 ludzi.
Jasne. Czyli termin na pewno nie jest zagrożony, praca idzie.
Nie jest w 100%, będzie na pewno do 15 września zrobione.
Fajnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do paliwka jedziemy?
Pozy będą stawiać.
Tak, pójdziesz do mistrza mokrego podkoszulka.
Inwestycja nie budzi większych zastrzeżeń. Stopień zaangażowania jest dostateczny. Jest duża szansa na ukończenie w terminie. Pewne elementy robót już nawet są wykończone, jak elektryczne, jak kanalizacyjne w 80%. No teraz trwają drogowe, generalnie drogowe na tych dwóch budowach w tej jednej miejscowości. Myślę, że ci wykonawcy podołają temu zadaniu. Oczywiście, że ta gminna szybciej ze względu chociażby na to, że odcinek jest o połowę krótszy, także tu mamy około kilometra, a tam jest 400 kilka metrów, to zdecydowanie tamci mają szansę większą.
Mhm.
No i technologia jest tam na pewnym odcinku nieco inna, która nie wymaga tak żmudnej pracy, jak układanie tego bruku, właśnie tradycyjnego bruku, który chcemy tutaj zachować ze starych zasobów kamienia.
A proszę przypomnieć jeszcze, jakie są terminy umowne zakończenia prac przez wykonawców
To są terminy, są koniec września
dla obu tych odcinków.
na obu budowach, także tam dostali, tak tamci no mają trochę lżej, bo krótsze.